Na czysto, wiesz, nie?
Czekaj, czekaj. Nigdy w życiu wcześniej nie rzeźbiłeś, nie miałeś styczności artystycznej z różnymi takimi rzeczami. Oprócz tego, coś tam w więzieniu może widziałeś, jak ktoś robił.
No, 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 tak, tak, no.
I nagle po modlitwie nad trzeciej nad ranem przychodzi dar od Boga.
To jest takie coś, że jest tak silne w tobie, że dążysz do tego samym sobą.
Ciekawe.
Bo to nie było tak, że ja poszedłem tam i poszedłem sobie rzeźbić, nie? Tylko poszedłem do dyrektora, dyrektor mówi, panie Krzyśku, to jak pana tam rzeźbić, jak pan za przemoc siedzi cały czas, to są takie duta, nie?
No właśnie.
Wiesz, nie? Nie. I, ale ja chodziłem kolejny raz do niego, kolejny. Ja mówię, spróbuj rzeź pan, nie? Ostatnio tego dyrektora spotkałem, szedł w moją stronę tam w Enchristo, pod, pod górkę, z żoną.
Mhm. En Christo to jest wspólnota, w której jesteś.
To jest moja wspólnota, tak. Wiesz, i szedł tam, tam w tą stronę, ja jechałem z, z rodziną autem na dół. I patrzę się, idzie dyrektor, wiesz. E, już teraz nie jest dyrektorem, ale to jest dyrektor. Tak byłem wdzięczny temu człowiekowi, że mi zaufał do, do tego rzeźbienia, wiesz, nie?
Nie wiem, że się zatrzymałeś.
Zatrzymałem się, mówię do, do rodziny, poczekajcie, bo muszę to zrobić.